Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku z FIFA dwadzieścia trzy. Jeszcze kilka materiałów z FIFA dwadzieścia trzy przed nami, dlatego warto zostawić łapkę w górę i zasubskrybować kanał, żeby tutaj się pojawić. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie kanału, ach, nie chcecie przegapić kolejnych odcinków z FIFA dwadzieścia trzy. Pamiętajcie, moi drodzy, że to wideo, słuchajcie, zawiera nagrania z gry, która jest jeszcze w produkcji i nie odzwierciedla jej ostatecznej wersji, czyli rzeczy takie jak, e, rozgrywka, zawartość, ustawienia i oceny piłkarzy mogą się różnić, e, co do pełnej wersji FIFA dwadzieścia trzy. Także, moi drodzy, startujemy. Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku z FIFA dwadzieścia trzy, a moim gościem jest P L K D. Witam serdecznie.
Witam cię, Oskar. Na wstępie przepraszam, jeśli będę się dziwnie uśmiechał, ale mam znieczuloną połowę twarzy, więc nie śmiej się za bardzo przy montażu.
Dobra, dobra, dobra. E, także widzowie, tutaj szanujemy <laughs> wszystkich oczywiście. No i pamiętajcie, że też to nie jest pełna wersja, to jest póki co beta, ale też z pełnej wersji szybciej będziemy nagrywać, e, dla Was właśnie tę FIFA, dlatego warto zasubskrybować mój kanał, no i oczywiście P L K D, którego znajdziecie w opisie tego filmiku. Także wbijajcie, bo Damian też nagrywa materiał z FIFA dwadzieścia trzy, jeżeli nie wiecie, dlatego warto.
Dzięki, Oskar. No, czasami tam coś z FIFA wrzucam na kanał ogółem, to...
W-, warto, warto tam zajrzeć. Także moi drodzy, dzisiaj otwieramy dwie paczki. E, łącznie będzie czterdziestu ośmiu piłkarzy tak naprawdę i z tych czterdziestu ośmiu piłkarzy będziemy mogli stworzyć sobie składzik do pack and playa, no i pokazać wam, jak to mniej więcej wygląda ta gierka pod tym kątem. No i też myślę, że nie będzie łatwo, jeżeli chodzi o zgranie. E, no ale zobaczymy. Także moi drodzy.
No właśnie, trzeba będzie się...
Mm.
Jeszcze tutaj to stare zgranie, trudniejsze trochę, ale dobra, no.
Tak? A tu nie, nie zostało już wprowadzone to nowe?
Nie, nie zaktualizowali tego.
Tak? Okej, okej, dobra. No to moi drodzy, lecimy z pierwszą paczką? To lecimy.
Okej.
Pierwsza paka leci.
Tak jest, u mnie leci.
I zobaczmy.
Niestety nie wiem, jak rozpoznać cokolwiek, ale czy to będzie Wanda... O, okej, też może być.
<gasps> Oj, oj, oj! Co tu się stało?
Oskar, to beta.
No i co?
To nie twoje konto.
<laughs> Ty zazdrosny!
<laughs>
Ja pierdzielę! Okej, no dobra. Ja...
Ty, Franki nie ma prawdziwej twarzy.
Damian, wiesz co trafiłem?
Si?
Messiego i Ter Stegena w jednej paczce.
Cieszę się twoim szczęściem, Oskar.
<laughs> Ale nie.
Ja sobie zapiszę w razie czego te cudowne nazwiska.
Nie. Ja sobie robię właśnie zdjęcie, żeby ten... Yy... O kurde, tutaj sporo jeszcze Dembele jest, okej.
Jest grywalnie.
Ale ja powiem ci tak, ja, bo ja się trochę też cieszyłem, bo ja otworzyłem dużo paczek w tej becie i ja nic nie trafiłem, nic zupełnie, więc dlatego tak mówię, co jest?
Aha. Ja w trzeciej trafiłem Mbappé.
Okej, okej. Serio?
Tak, i to jeszcze w wymiennej i musiałem monety szybko zbierać, żeby go mieć. <laughs>
Aha, na podglądzie.
Mhm.
Ja pikole, no to niezłe dymy, okej, okej. To co, lecimy z drugą paczką?
Czekaj, czekaj.
Dobra.
Dobra, jestem gotowy.
No to ruszamy, moi drodzy.
Otwieramy.
Paka numer dwa. Okej, jest inform.
Francja. O, jeju, słabo, słabo, słabo.
Kto, jakiś Griezmann?
Ale masakra.
A kogo trafiłeś?
Menią, no.
Kogo, kogo?
Bramkarz A C Milan.
A, dobra, dobra. Yy, Okej, ja Castilsa i Informa.
Ty, to może jeszcze jedną otworzymy, co?
No ja niestety nie mogę sobie pozwolić na takie rzeczy.
Aha.
<laughs> U mnie, u mnie bida, ja się nie logowałem tak często, Damian.
Ale to dobrze, bo takie słabsze karty w akcji, zobaczymy, wiesz, tak.
No, no, no. Dokładnie, dokładnie. Dla widza może być ciekawiej. A może właśnie nie, zobaczymy. <laughs> Messi na przykład. Aha. No dobra, to co, moi drodzy, idziemy układać składy i za momencik się widzimy.
Dokładnie tak. No.
Okej, moi drodzy, i tak prezentuje się właśnie mój składzik. No powiem wam, że uzyskałem piętnaście zgrania i to całkiem nieźle wygląda. Jeżeli chodzi o Messiego, to sami zobaczcie, teraz Messi miał oczywiście tą na karcie R W i po zastosowaniu karty zmiany pozycji mu się zmienia na S T z uwagi na to, że jego możliwe pozycje to R M, C F i R W, więc on może mieć jeszcze takie trzy, trzy pozycje. No i tak właśnie z większością tych piłkarzy jest, że mogą mieć te inne pozycje, tak jak w przypadku Lookmana może być i L M, i C A M, i S T, dlatego to powiem wam, że jest ciekawe. Jestem ciekaw, jaki będzie koszt takiej karty zmiany pozycji, ale to już zobaczymy później. No i teraz Damian, jak tam u ciebie?
No u mnie troszeczkę lipa na napadzie Embolo z Benteke, więc będę próbował grać tutaj na główki, na skrzydłach Hazard z Chiesą, w środku pola Alan, Frenkie de Jong i w obronie Angelino, Eder Militao, więc akurat on tutaj może zrobić fajne rzeczy.
O. Uuu.
Felipe z Atletico na prawej obronie Nelson Semedo i w bramce Maignan, bez jakichś wybitnych zmiany pozycji.
Nice.
Przydałby się jakiś lepszy napastnik, ale damy radę.
No to próbujemy się złapać i lecimy.
Uff, dobra, jedziemy!
No to jazda.
Pierwsze starcie, derby Gdańska, FIFA dwadzieścia trzy.
O kurczę. No.
Teraz się te składy inaczej też wyświetlają, prawda?
To znaczy? <laughs> A, w sensie na początku się wyświetlają, nie?
A ty grałeś coś, czy nie?
Tak, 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 tak.
No tak, nie przewijaj nic, żeby widzowie zobaczyli moich przepotężnych piłkarzy.
Okej. I teraz widzimy skład właśnie P L K D. No i powiem wam.
Ale ten Messi na napadzie, choć szkoda, kurczę, że pewnie znów nie będzie miał pięciu gwiazdek sztuczek. Powinien mieć.
No dokładnie. Tutaj u ciebie te skrzydła fajnie wyglądają.
Ile meczów tak zagrałeś, Oskar?
Mm. Jako, że dopiero rozpoczynam w sumie nagrywanki i tak dalej, to cztery. <laughs> A ty?
Okej. Nie, tak z dwadzieścia trzydzieści chyba poszło.
Okej, okej.
Testowałeś power shoty?
Nie testowałem. No, wracając do tych power shotów, no to właśnie yy, myślę, że dzisiaj przetestujemy je. No i też...
No, ja zaraz mam zamiar to zrobić, bo tak
No bo generalnie power shota, słuchajcie, robi się tak jak e, Drivena kiedyś, a Drivena teraz podobno się robi dwa razy strzałem. Więc zobaczymy, jak to wygląda w rzeczywistości.
kiedyś się tak robiło.
Tak jest.
O!
Power shot.
No kurczę. Jest takie, jest takie przybliżenie, nie?
No cóż. <laughs> No, to można wyłączyć w razie czego w ustawieniach, ale to sygnalizuje, że zostaje oddane takie mocniejsze uderzenie.
Okej. A ja coś... Ty, ja coś robiłem. Messi! Nad bramką.
No.
A to nie był power shot. Jeszcze nie. Uuu. Damian, u ciebie wie oznacza wieczysta czy wieniawa?
<laughs> Nie odpowiadam.
<laughs> Bo, o!
Power shot!
O!
O kurde, tak już...
No, no, no.
Szukam, szukam jakiegoś miejsca O P, nie?
Ale powiem ci, że tak, tak.
Musi być jakiś punkt, gdzie to siada.
Raz, że punkt, dwa, jak jeszcze piłkarze będą mieli te, te strzały tak już wykokszone, no to już nie wiem, chcę myśleć, co będą jak te karty specjalne.
No.
Tu Leo, nic z tego. Wydaje mi się, że bardziej, że póki co bardziej fizyka się liczy, ale to z, z biegiem czasu.
Oj. No bo tak trudno korzystać z tego dryblingu, tak?
Tak.
Czuję, że więcej... Że jak przytrzymasz trochę tę piłkę przy nodze, to lepiej leci, bo nawet ten Messi się tak porusza słabiutko.
Aj. To znaczy ja akurat źle się poruszałem nim, to, <laughs> to była teraz moja wina, zdecydowanie.
A.
<laughs>
Przepraszam, Leo.
Z prawdziwego boiska.
Spróbujmy na tapina. O, tak.
Okej, okej. O, i strzał!
I power shot! O kurde!
Wow! A to był Frankie? Okej.
No, a Frankie ma takie średnie strzały, szczerze mówiąc.
Tak, tak, tak. On już... Ale on już coś może tutaj pocisnąć. I Laramendi, czterdzieści siedem te tempa jego może nie oddać.
No to już... A Dembele masz? No co?
O!
O!
Czyli on trochę inaczej to wykonuje.
Tak płynniej, fajniej to wyglądało u niego.
No.
No już na czas gra od trzydziestej minuty i ja pier...
Okej, okej. <laughs>
Dobrze!
I na czas. Nie no. Paredes. M W P. Ależ tam się robi dziura. A Jezu! Teraz Messi, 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 Messi!
Oj, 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 odbiło się.
Nie ma!
Oj!
Och. Aha, ty masz...
Kogo ty masz tam z siódemką? To jest Dembele, tak?
Yy, fuj, nie wiem, kto ma jaki numer.
Okej, przepraszam.
Nie, M W P. Ten Inform. To jest Inform osiemdziesiąt cztery.
O.
On chyba z Brighton, ale nie mam pewności.
Okej.
O! Będzie okazja? Paredes! Aj, blisko.
Ale tragicznie. Ej, co jest?
W ogóle też fajnie jest to, że te ślady zostają na, na murawie. Że jak zrobisz ślizg, to już potem te ślady są do końca meczu.
Tak, tak, mega to widać.
Podoba mi się to. Dlatego, Damian, gramy zawsze u ciebie, bo szkoda mi murawy.
<laughs>
O!
Ej!
Nie no, kurczę. Ten trik wygląda kozacko. Podoba mi się. <laughs> Tak, no.
Fajnie, fajnie, taki płynny, no. No wykończenie takie klasyczne, mocny, mocny strzał po długim.
Tak. Generalnie wydaje mi się, że e, zawsze te nowe triki są O P. Jeżeli potem one są O P, to potem jest jakiś patch wchodzi i je neutralizuje. Ale tutaj wydaje mi się, że on jest taki optymalny. Póki co.
No tak, tak, taki akurat, bo też nie, nie dodaję żadnego boosta, no jak wybiegnę za bardzo obrońcą, to no, no moja wina.
Mhm. Tak. Uuu. Oj.
Oj, zeszła.
No ale expected, expected goals rośnie.
No trzeba pamiętać, że te strzały są...
<laughs>
<laughs> Manualne są te strzały, power shoty, więc też trzeba dobrze wycelować gałką.
Mm, okej, okej.
Sprzedaż nowych padów do PlayStation wzrasta. Dawaj na główeczkę!
U.
Oj, spóźnił się.
Ogólnie przy rzutach rożnych mi się wydaje, że te wrzutki będą miały większy sens.
Dobra.
Tak zauważyłem, że częściej ci zawodnicy dochodzą w końcu do tych, do tych główek. Tylko też nie wiadomo.
No tak jakoś jeszcze nie ogarnąłem za bardzo dobrze tych rzutów rożnych, może będę miał tutaj okazję.
Hmm. No ja dzisiaj straciłem bramkę właśnie z rzutu rożnego.
Jak mam wrażenie, że do niektórych podań trzeba się bardziej przyłożyć. Też o siłę dbać, nie wiem.
No to tak większą uwagę trzeba będzie skupiać na takiej precyzji.
No. Bo wiele razy już się złapałem, że jak na sto procent podanie by doszło w dwudziestej dwójce, tak tutaj...
Mhm. Taki większy manual. Taki większy manual to jest, nie?
No nie udaje się to. No.
Że masz większy, większy wpływ na to, co się tu dzieje.
Oczywiście pamiętajcie, to jest wersja beta, nie wypominajcie nam tych słów za dwa miesiące.
<laughs> Fineska Messiego?
Wow!
Manu. O i teraz? <laughs> Trochę się zabiera do tego strzału. Trzeba mieć dużo miejsca.
No jak tak, ale jak się tego nie zablokuje, to...
Tak, tak, tak.
Mhm.
Jeszcze im bliżej, tym większe prawdopodobieństwo trafienia. Oj.
O, i leci Embolo, on ma tempo akurat i pana to, pana to, ej, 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 kar... Referee!
Ale widziałeś kamerę, że była przybliżona? Że kamera...
Bo ja robiłem power shota.
A, dobra. <laughs> A ja myślałem, że to <laughs> ze względu, ze względu na mój ślizg.
<laughs> Znów.
<laughs> Że to jest taka inteligencja kamery.
Co za Janusz. <laughs>
<laughs> Widzowie, przepraszam. <laughs> Ja pierdzielę, jestem takim Januszem, nie.
Boomer.
No, bez kitu. <laughs> Nie. O mój Boże. O, rzut wolny.
Ej, co? O, rzut wolny masz, możesz pokazać widzom.
<laughs> Nie wiem, widzowie, czy znacie ten rzut wolny. Mogę...
No ale nie ala United, sp***aj no. <laughs> No nie, no strzel bezpośrednio.
Czy znacie ten, ten system rzutu wolnego, widzowie?
Jezus, nowy system.
Aj, aj, aj. Ale działa.
Proszę cenzurować moje słowa tylko.
<laughs> Tak, wiem. Kolejna FIFA i działa, widzowie. O Boże, co to jest?
<laughs> To nieźle ogarnąłeś te rzuty rożne. O P.
A nie, bo mnie rozśmieszasz. <laughs> O Jezus. O. No, myślę, że rzut rożny U P i nagle cyk. <laughs> O.
O, i znów Embolo.
Oj, dobrze.
Chyba <laughs> bo tak dobrze się ustawiałeś w obronie.
<laughs> O, to specjalnie dla ciebie.
A to ja poproszę rzut wolny.
<laughs> I, i też zrobisz rzut wolny Junajted.
<laughs>
<laughs> O Boże. <laughs> Nie, nie zrobisz. Powiedz, że nie.
Szkoda, że nie można kroczku do przodu robić.
Dobra, jestem gotowy. Panato, panato, Roberto Carlos!
A widziałeś krokodylka? Zrobiłem?
Kurde, no.
Ale, ale nie wiem jak.
<laughs>
<laughs> Ale coś ci...
Trzeba podejść po prostu.
Tak? Okej. Myślałem, że coś trzeba było wcisnąć.
O, chyba znieczulenie mi puszcza powoli.
<laughs> Jeszcze jeden mecz ze mną już będzie full.
<laughs> Właściwie może od śmiechu.
O Jezu.
Nie no, trzeba mieć dużo miejsca, żeby zrobić tego power shota.
Tak, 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 tak.
Ale teraz ładna piłka leci, Breel Embolo. Rzeźnik przy piłce. Jej, ale kurde, te wślizgi takie dobre są, no.
No, no, no. Embolo, Embolo. Uuu, to musi siąść, to musi siąść.
I Benteke!
Nice.
Nowa cieszynka.
Oho. <laughs>
<laughs>
Dać nową cieszynkę i dzieciaczka nie ma, no. <laughs> Lecimy.
A i powtóreczka ładna była.
Och. W...
Nie, nie przewijajmy następnym razem powtórek, bo niektóre są naprawdę ładne.
Dobra. Y,
Przypominam, Oskar, że można robić pięć zmian w fucie.
Tak, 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 wiem właśnie. W trybie kariery.
Szczerze, boję się troszkę tego.
Ale w sensie możesz chyba na trzy razy tak czy owak, nie? Nie możesz pięć poje-, po-, pojedynczych.
Mhm. Nie, ja zrobiłem pojedynczo pięć.
Serio? O kurczę, to może to zostanie zmienione jeszcze.
No.
Tymczasem?
Oj, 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 ładnie, ładnie rozklepane.
Uuu.
No a zdobywcą bramki Ousmane Dembele, jeśli dobrze poznaję po butach.
Po butach poznajesz?
No co, co tam, co za cieszynka.
Nie, nic nie zrobiłem.
Oj, przepraszam najmocniej, to jest Mwepu jednak.
<laughs> Wepu. <laughs>
Że pomyliłem Mercuriale z Predatorami, no niebywałe.
Nie wiem. Nie wiem, jak, nie wiem, jak, nie wiem, jak mogłeś pomylić tych dwóch piłkarzy. Natomiast Wepu...
Aha, powtórka normalna.
Okej. To ty chyba musisz strzelać bramki.
No szkoda. Faul. O, dziękuję.
<laughs> To działa na twój głos chyba, reakcja sędziego. O!
Panato, panato, panato!
Aj. Ej, Lookman.
Patrzę.
<laughs> No nie wierzę. Hmm. Nie myślałeś, Damian? O, zrobiłem s-, o, Cucurella.
Uuu. Kukureja po długim.
Aj, myślałem, że zrobisz power shota.
O kurczę, no ale... No właściwie to nie byłby zły pomysł, ale widać tutaj brak tego wykończenia, no.
No, miałeś miejsce, bo już mnie z-, bo już mnie tutaj turbo zgubiłeś.
Kurczę, a Upamecano wpuściłeś na środek, no nie.
Tak, za kąsę.
Zaraz coś przekąszę. Nie, przepraszam.
<laughs> Messi! Będzie rzut rożny.
A tak mało korzystałeś z tego, Leo.
A zobacz, są nowe rzuty rożne i teraz faktycznie... <laughs> I? A Jezu, ale coś się dzieje, nie?
Wow!
Coś tu się odbije, tu to, to tamto i... Cyk, coś się jednak faktycznie przy tych rzutach rożnych może podziać.
Biegnij! O, leci Chiesa!
Ej, to są dwie minuty?
Ej! Pusta bram... Co jest? Wolny, wolny, wolny!
<laughs> A myślałem, że się skończy.
Dobra, kim ja to mogę wykonać?
Ej, chcę krokodylka zrobić. Nie, coś chyba trzeba wcisnąć na krokodylka. O, trójkąt, trójkąt kliknąłem.
Huh, spróbujmy. A za...
Aj. No i tym akcentem, moi drodzy, będziemy się z wami żegnać. Derby Gdańska, póki co dla mnie, ale z tego co słyszałem, ma się odbyć mecz rewanżowy na kanale, na kanale Damiana.
Tak jest, jeśli chcecie... Tak jest, u mnie na kanale zobaczycie mecz z mistrzem Polski FIFA, dlatego wpadajcie.
<laughs> Dziękujemy bardzo, link do Damiana w opisie, trzymajcie się, no i na razie.
Cześć!